Miałem pokazywać, jak reguluję wysokości płytek, ale zająłem się czymś innym i zapomniałem o tym. Wróciłem na ostatnią warstwę i teraz to tak. Tak jak mówiłem, przyłożyłem płytkę, lekko ją odstawiłem i zarysowałem sobie, do którego miejsca zrobić tą warstwę szczepną. Tak też posmarowałem całą ścianę. Ostatnie płytki smaruję i teraz tak. Żadna płytka nie będzie równała się innej płytce. Każda jest inna. No, trzeba ją tak ustawić, żeby oko tego nie wychwyciło, że ona jest nierówna. I w tym przypadku tak. Tutaj będzie zaczynał się blat jakiś centymetr, może dwa nad. Także dół jest nieważny, ważna jest ta linia, żeby one się tu zgrywały. Te płytki no, będą na tym miejscu i trzeba ani górę, ani dół, tylko trzeba to wysymetrycznić. Ta jest wyższa od tej. Wystaje tutaj i wystaje tu w dół. Jakbym zlicował powiedzmy jedną linię, no to tu już mi się robi taki duży uskok. Tak samo te z dekorem, ze wzorem są za każdym razem, przy każdym... Nie trafiłem jeszcze tak, żeby było równe. Te dekory są zawsze dłuższe niż płytka bez dekoru. Dlatego trzeba, jeżeli już jest dekor na długości, je między sobą dawać ciaśniej. Oczywiście tam w miarę rozsądku. A te troszkę szerzej. Tutaj z kolei patrzę, żeby był równo dół, płytki z płytką, bo ta część też będzie przysłonięta meblami, nie będzie to widoczne. Nawet jeżeli tu będą jakieś zęby, nie będzie to widoczne. Ważna jest tylko ta pozioma linia dolna. Namieszałem kleju tylko na tą stronę, a teraz mi jeszcze doszła tamta część. Jeszcze raz będę musiał namieszać sobie troszkę kleju. Gdybym na przykład teraz chciał skończyć, żeby mi ten klej nie ubrudził maszyny, gdybym kleił nią jutro, żeby nie budować kolejnej, kawałek niepotrzebnej płytki. Tu jest z dwóch stron cięty, nie ma fabrycznej krawędzi. Wkładam i po prostu tą część zrzucam na tą płytkę. Później razem z packą tą płytkę zabieram i mam karton czysty.
Teraz nie będę jeszcze tutaj. Zaraz to zrobię, zanim namieszam nowego kleju, żeby mi się na tej płytce dobrej nie zepsuło. Nie zaczął wiązać. Zaraz sobie tak zakończę. Cholera. Potrzebowałbym tam domierzyć. Właściwie czemu nie? Mam tych płytek trochę. Trochę, raptem dwie. Tam to się jeszcze wykorzysta. Czyściejszą stronę, w tym przypadku tą, daję jako stronę górną. I to samo dociskam na całej płaszczyźnie. Licuję tutaj pod palcem. Jeżeli klej wychodzi, usuwam go. Najlepiej za świeża, żeby nie trzeba było drapać. Reguluję fugę. I ta sama sytuacja. Reguluję, żeby tutaj pasował dół. Góra mnie nie interesuje, bo będzie za meblami. Chociaż moment, w tym miejscu będzie stała kuchenka. Tu jeszcze przyjdą dwie płytki. Czyli tutaj trzeba wyregulować obie ze stron. Wsuwając krzyżyk, to są płytki rektyfikowane. Pokazywałem już kiedyś to. Pokażę jeszcze raz. One po ściśnięciu nawet do zera z przodu tworzą już fugę około milimetra do półtorej. I teraz to działa jak klin. Im głębiej będę wciskał, tym bardziej będzie rozsuwać płytki. Tak samo krzyżyki nie są powciskane do końca, tylko tak jak potrzeba. Wsuwam dalej, płytka idzie do góry. Wsuwam płyciej, płytka idzie w dół.
Jeszcze jedna rzecz. Nawet jeżeli bym poskładał płytki na zero, co jest niewykonalne przy kładzeniu na klej, klej zawsze tam podejdzie, ziarno kleju ma do milimetra nawet, czyli już tam się tworzy jakaś szczelina. Jest niemożliwością, żeby położyć to na styk. Nie wolno kłaść płytek na styk. To jest coś podobnie na zasadzie paneli, że muszą mieć w koło dylatację. Tak samo płytka do płytki nie może być dociśnięta. One pracują między sobą i potrafią pękać. Kto mi się tam rozpisał tak samo? 28 i 6. Nic się nie zmieniło od dołu, ale za każdym razem trzeba to zmierzyć. 28 i 6. 28 i 6. Na pewno będzie do przyszlifowania. Tak docinam płytki, żeby tam nie musieć niczym wykańczać. Tam nie będzie położona płytka w stronę okna, bo wtedy nieestetycznie by to przy oknie wyglądało. Nie chcę tam kłaść też żadnego akrylu. Po prostu szlifuję. Szlifuję do ostrego. Tył zbieram, bo może być zaokrąglenie. Na pewno jest w narożniczku. Przód pasuje. Tu jest jeszcze trochę za długa. Jeszcze raz szlifnąć. Jak trzeba, to jeszcze i jeszcze raz.
Pum, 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 pum. Widać, co się stało. Dół za bardzo podszlifowałem, górę nie. Ale tutaj jeszcze kawalątek ma iść, także 1/3 zostaje, 2/3 są do podszlifowania. Dobrze, że mam takie pomieszczenia do szlifowania jeszcze, brudne. Dzisiaj na fajręcie ogarnę. Ogarnę. Jeszcze zaraz trochę paneli położę. Jeszcze jest wczesna godzina. O, widać? Doszlifowane. Ta płytka troszkę tutaj ma iść, patrząc po tej fudze. Warstwa szczepna. Zaraz idę na herbatę, więc zakończę. Podobnie.
Czy nie powinienem tutaj zaścielić sobie? Może i powinienem. Gdybym był świnią i nie potrafiłbym utrzymać czystości, może bym potrafił zaścielić. Albo i też nie potrafił. W każdym razie nie zaścielam, bo wiem, gdzie ewentualnie może się pobrudzić. Tam kładę karton, folię, cokolwiek. Gdybym nie był pewny, że czegoś nie pobrudzę, jeszcze bym tu ścianę oklejał, nie wiadomo co robił. A że jestem pewny tego, co robię, to robię jak robię. To pion. Idę sprawdzić, kto tam się dobija. Coś takiego. Na pionowych nie daję, pionowe po prostu do oka. Zresztą to widać, czy jest coś nie tak. Tu jeszcze przyjdą dwie płytki. Tak jak mówiłem, tu zacinam zaraz kąt. Na przyklejonych płytkach też się to da zrobić. Widać, jakie są koślawce? Ale z tym to już nic nie zrobię. U góry to nie będzie widać pod szafką, a tutaj albo grubszy warkoczyk silikonu, albo listewka, gdzie te listewki trochę brzydko wyglądają moim zdaniem. Najlepiej silikon. Grubszy warkoczyk silikonu i tyle. Tak to wygląda. Minęło jakieś 1,5 do 2 godzin, jak się z tym bawię. Myję łapska, piję herbatę. Narka. Zaciąłem tutaj, tak jak mówiłem, kąt.
Przygotowałem jedną płytkę. Nie będzie to robione na ścisk, nie robię w ten sposób. Zostawiam taką samą szerokość jak fuga i uzupełniam tam fugą, żeby te narożniki się nie odłupały tak prosto. Robię to wszystko z ręki. Nie praktykuję czegoś takiego jak tachanie na taki kawalątek szlifu na trzecie piętro, jeszcze winda była niesprawna do rana. Nie praktykuję czegoś takiego jak tachanie maszyny na robotę, gdzie no, musiałbym tutaj przygotować sobie jakieś jedno pomieszczenie, wyścielić folią, bo ona trochę chlapie jednak. Po prostu maszynka najprostsza, szlifierka kątowa, dobra tarcza i połowa sukcesu. Nic później nie głaskam, tak jak wykonam zaraz, to zostaje. Nic później jeszcze nie będzie szlifowane. I tak zostaje. To jest fabryczna krawędź rektyfikowanej płytki, czyli tej z foremki, przyciętej podobnie, tylko cięte są zazwyczaj gresy. Zostawiam takie pół milimetra, milimetr nie zjechanego do końca. W tym miejscu będzie to ustawione tutaj do kąta prostego względem tej ścianki. I na taką grubość, mówię, jak fuga, czyli około 2,5 mm. Przygotuję sobie płytki. Muszę trochę kleju też namieszać.
Od razu ten przemieszam. Troszkę domieszam, żeby mi starczyło tu na całość. I wracam za chwilę. Kolejne wejście z budowy i kolejna wskazówka, trik, jak sobie poradzić, nie mając kątownika 90 stopni. Już pokazuję. Na tyle dokładne to one są. Wystarczy wziąć płytkę. Tutaj wysuwałem trochę, bo był żądany wymiar. Dlatego jest to troszkę grubiej kleju. Żeby to nie zjeżdżało, chwytam, podpieram listewką. Jak ustawić tu kąt 90 stopni, nie mając kątownika? Płytka, fabryczna krawędź z drugą fabryczną krawędzią. I na tyle jest to dokładne, że można w ten sposób wykonać. Tylko że całość ma tam troszkę pójść. Ustawiam wysokość. Od razu przód. Proszę nie patrzeć też na to, że w środku jest to pofalowane. Jest pofalowane, bo jest ścięte z ręki. Ta krawędź jest nieuszkodzona, oryginalna i ona, jak będzie to zafugowane, utworzy linię.
Myślę, że będzie ok. Celowo zostawiam tutaj szczelinę. Powtarzam się, żeby napchać tam fugi, żeby wzmocnić narożnik. Raz wykonałem na styk, doszlifowałem tak płytki, że nie trzeba było stosować fugi. Raz, jedyny, u siebie w łazience. Łazienka już jest ponad 7 lat. Nie ma nigdzie uszkodzenia, ale ja widzę oczami wyobraźni, co się może wydarzyć. Nie daje mi to spokoju. I to był pierwszy, ostatni raz, jak położyłem, jak doszlifowałem płytki na taki ideał, że się zeszły tak, że kartki papieru nie wciśnie. Wolę na spokojnie zrobić tutaj grubość fugi. Zresztą ładnie to też wygląda chyba. Tak później stwierdziłem, że ładnie to chyba wygląda, że jak jest ta fuga, ta fuga, to też wypadałoby, żeby była i ta fuga. Jak jest to dociśnięte, tak trochę śmiesznie to wygląda. Czegoś brakuje. Zjeżdżę tutaj. Zastosuj tamtą listewkę. No tak. No tak. <laughs> Daj tu kartona. O właśnie. Po części z krzyżykami, po części bez krzyżyków. Trzeba po prostu to zrobić tak, żeby było dobrze. A w jaki sposób, no to już Od każdego zależy. Gwoździe można wkładać, tylko że gwoździe są niebezpieczne przy wyciąganiu i przy wkładaniu mogą uszczerbić. Zapałki można wkładać. Też są półtorówki. Albo niektóre są dwójki. Cyk. Cyk. Jeden ziomeczek ma patent rwania kartonów. Czy tam ucinania nożykiem, tapeciakiem. Mówię, każdy patent jest dobry, pod warunkiem, że jest dobry. Cyk, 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 cyk. Sprawdzić kąt. Jest. Jest. I tutaj na 60. Teraz odtąd mierzę 60 i dopiero kleję. I też od pełnej płytki z lewej strony do tutaj będzie docinana. Dlatego w ten sposób, bo tutaj będzie ładnie zakończone też fabryczną częścią. To będzie na razie i podejrzewam, że na stałe za meblami, dlatego tutaj żadnej symetrii. Symetrię zrobiłem względem kuchenki, żeby tutaj było 60 jest kuchenka, czyli po 10 cm będzie zasłonięte szafkami. Ale żeby tu było widać symetrycznie, symetria jest wzięta stąd, dlatego w lewo, w prawo. Udało się to akurat pełną płytką, fajnie. <clears throat> Jakby się nie udało pełną płytką, wyszedłby jakiś taki wąski docinek, no to zastanowiłbym się nad rozmierzeniem inaczej. Podejrzewam, że ta płytka byłaby symetrycznie Tutaj i po prostu takie dwa wąskie kawałki górą by były dopasowane. Krzyżyki i kleję lewą stronę. Narka. Dzisiaj udało mi się zrobić tak. Przykleić fartuch w kuchni. Wezmę sobie kawałek płytki. Na wzór fugę jakąś dobiorę. Fajrando. Filmik mi się zauploadowały ładnie. 18:24. Nie jest źle. Gdzieś z pół godzinki do domu. Na 7 będę w domu.